Idziemy na gubałówkę. Co tam jeszcze? <laughs> Salomon Pro Park. Super Park. Super Park. <laughs> I wish I could fly. The stars begin to fall. The skate plans on your bedroom. i wish W bałówce, Salomon Snowpark, jak widać dzieje się, chłopcy skaczą, tak specjalnie dla Gravity TV, w <noise> <noise>